Szanowni Państwo, Panie Prezydencie, Panie Starosto, Panowie Prokuratorzy, Burmistrzowie, Panie i Panowie Policjanci, pracownicy cywilni. Szanowni Państwo, obserwowałem dokładnie tą odprawę i podawane efekty pracy. Więc pozwólcie na taką małą refleksję. Jeżeli rozpatruję komendę w tym garnizonie, w Gliwicach, w skali całego śląskiego garnizonu, który w ramach kraju osiągnął bardzo dobre efekty i wyniki, co zostało zauważone przez pana ministra Sienkiewicza i komendanta głównego policji, co zostało potwierdzone na odprawie rocznej w Katowicach, to można by było powiedzieć, że śląska policja bardzo dobrze pracuje. I tak jest. Ale problem tkwi w szczegółach. Przejdę teraz do garnizonu gliwickiego. Szanowni Państwo, Wam tutaj siedzącym składam wyrazy podziękowania za pracę roku dwa tysiące trzynastego. Ponieważ ta praca, ona została zrealizowana, wysiłek został włożony i patrząc obiektywnie na to, Państwo chcecie zrobić wszystko, żeby tym mieszkańcom, którzy tutaj mieszkają, na terenie miasta i powiatu grodzkiego, zapewnić bezpieczeństwo. I za to ja, jako śląski komendant wojewódzki Policji, każdemu z Was, którzy tutaj siedzą, niezależnie od stopnia, szarży, pełnionej funkcji i pracownikom cywilnym, łącznie z kierownictwem, z głębi serca dziękuję. I to są szczere, uczciwe słowa. Teraz kilka rzeczy dotyczących iluzorycznie, ale faktycznie zabezpiecza porządek publiczny. A Państwo, żebyście mieli satysfakcję z tego, że nosząc mundur i orzeł na czapce Rzeczypospolitej Polskiej, jesteście w elicie. I to nie są wydumane oczekiwania generała Jarosza. Tylko tak powinno być. Panie komendancie, ocena końcowa, bo ona musi być. Proszę pana, biorę pana chęci pod uwagę, ciężką pracę tych ludzi, daję państwu ocenę cztery. Tak na wyrost. Ale dwa tysiące czternaście, panie komendancie, to jest ciężka praca, żeby naprawdę wiele rzeczy, które są do naprawienia, a leżą po stronie pana komendanta, żeby one zostały zrealizowane.
Żebyście panowie, szanowni państwo, policjantki, policjanci, pracownicy cywilni mieli komfort bycia. Atmosfera. Szanowni Państwo, jeżeli my się nie będziemy szanowali sami, to nie oczekujmy szacunku od kogokolwiek. Jeżeli my nie będziemy budowali atmosfery w policji, to nie oczekujmy, że ta atmosfera będzie gdzieś tam. Więc niech każdy z policjantów, każdy, niezależnie na jakim stanowisku pracuje. Ja nieraz rozmawiając z szeregowymi funkcjonariuszami, pytam, jak pan się czuje? Jaka jest pana rola w tej organizacji? Co pan tutaj robi? I słyszę tak, panie generale, co ja mogę? Szanowni Państwo, wy możecie bardzo dużo. Jeżeli właściwa postawa i dobra służba każdego z was będzie przedkładała się na to, co robicie na ulicy i czym służycie w stosunku do społeczeństwa, to jest to coś, co jest kamieniem milowym, jeżeli chodzi o funkcjonowanie polskiej policji. I to od was zależy i to wy jesteście tym fundamentem właściwych proporcji, korzeni i ocenek pracy policyjnej. Nikt inny.
Panu generałowi za naszą ocenę. Słyszeliście Państwo, że jesteśmy skwitowani na cztery, z lekkim naddatkiem. Siła pracy przed nami. Wobec powyższego należy się udać w odpowiednim kierunku i przystąpić. A pana naczelnika Wydziału Sztab Policji proszę o złożenie meldunku dotyczącego zakończenia dzisiejszej odprawy. Dziękuję.